Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak działa automatyczne dopasowywanie kolorów w programie Adobe Premiere Pro. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Automatyczne dopasowanie kolorów w programie Adobe Premiere Pro zostało wprowadzone głównie z tego powodu, aby uprościć dopasowanie jakby kolorów z jednej kamery z drugą kamerą. Czyli nagrywaliśmy jakiś wywiad na przykład, nie wiem, jakimś Canonem, drugą przebitkę Nikonem i różnica jakby kolorów jest widoczna i chcemy ją skorygować. Możemy to robić ręcznie, zajmuje to trochę czas, czasu, dlatego Adobe wypuściło jakby algorytm, który ma nam uprościć tą robotę i zrobić to prawie za nas, tylko musimy tam trochę e, jakby skorygować to, co on nam wytworzył. I także możemy wykorzystać ten algorytm do skopiowania na przykład jakiegoś looku z filmu, czy jakiegoś profilu kolorystycznego do Premiera. Tylko to też nie działa idealnie, program może się pomylić, algorytm nie jest jakby w pełni inteligentny, nie zawsze dobrze odgadnie, gdzie była skóra, gdzie nie była skóry. Dlatego zobaczymy sobie, jak to działa w drugiej części poradnika, a na razie skupmy się na samych podstawach. Aby skorzystać z tego automatycznego dopasowania koloru, musicie skorzystać z Lumetri Color. Jeśli go nie widzicie, możecie przejść sobie Windows Workspace i wybrać sobie kolor, lub jeśli bazujecie na swoim workspace, to możecie z Windows wybrać sobie po prostu okno Lumetri i ono będzie aktywne, nieważne z jakiego workspace'a aktualnie korzystacie. Mam tutaj na moim timeline'ie dwa ujęcia, jedno ujęcie i drugie ujęcie. No i jakby patrzę na te ujęcia i stwierdzam, że te ma lepsze kolory, mi się pasuje, więc chcę te ujęcia, by miało podobne kolory do tego ujęcia. W Lumetri Color macie zakładce, zakładkę coś tak, taką jak Color Wheels and Match. Klikamy na nią i mamy tutaj następującą opcję. Mamy Face Detection, mamy Comparison View i mamy także koła kolorów. Aby dopasować kolory, musimy sobie kliknąć pierw na podgląd, na widok, gdzie będziemy mogli porównać między jednym ujęciem a drugim ujęciem. Ten widok działa na takiej zasadzie, że po lewej stronie mamy widok referencyjny, czyli możemy sobie tutaj jeździć po naszym timeline'ie i szukać, z czego chcemy skopiować kolory do tego ujęcia, na którym aktualnie się znajdujemy. Czyli mamy te ujęcie zaznaczone, matryca jest na tym ujęciu, więc te ujęcie jest po prawej stronie i właśnie je modyfik- modyfikujemy. Więc ja sobie wybieram te ujęcie, czyli z tego ujęcia chcę wziąć kolor, więc mam już je zaznaczone, jest w oknie referencyjnym. Teraz, aby to zrobić, klikam sobie po prostu Apply, Apply, klikam sobie Apply, analiza i zostało mi to dodane. Jak zobaczymy, różnica jest ogromna, jest jakby te kolory są bardziej podobne do tego, co widzimy. Wszystko byłoby spoko, jednak widzimy, że trochę jasność w tym ujęciu jest jednak trochę zbyt ciemna. I możemy to zrobić na dwa sposoby, czyli możemy wejść na przykład w Basic Correction i ekspozycję sobie podnieść na zero jeden, aby trochę tą jasność podnieść. Uważam, że jeszcze trochę brakuje, więc podnoszę na zero przecinek dwa. Teraz podnieśliśmy całą ekspozycję naszego nagrania. No i jeszcze by się przydało, aby podnieść ekspozycję jej skóry, bo też widzimy, że jest trochę ciemna. Więc w opcji Curves mamy krzywę, która się nazywa Hue versus Luma i jak sobie wezmę teraz próbówkę na jej skórę, zaznaczyło mi tu obszar. To jest pierwszy punkt, to jest drugi punkt, to jest trzeci punkt, więc muszę sobie podnieść ten punkt i jak teraz zobaczymy, skóra robi się jaśniejsza. Dlatego musimy robić to z jakimś tam smakiem, aby nie było tragedii. Zobaczmy, tak było, tak mamy i teraz jak sobie klikniemy tutaj ikonkę na podział wertykalny, możemy zobaczyć, że ujęcia są już bardzo podobne do siebie. Niemal te jest jeszcze trochę za jasne teraz, więc sobie je trochę ściągnę. No i teraz myślę, że już jest dobrze. Więc tak właśnie możemy dopasowywać w prosty sposób na szybko kolory między jedną kamerą i drugą kamerą. Więc zobaczmy, jak to samo narzędzie działa w przypadku kopiowania koloru z klatek filmowych. Zobaczmy. Mam tutaj przygotowane dwa ujęcia, które chcę zmodyfikować. Ujęcie lasu i ujęcie dziewczyny w zimowej scenerii. Wybrałem sobie dwie klatki. Wybrałem sobie jedną klatkę z filmu i jest to jakby z gry o Tron, to raczej się domyślacie. No i druga klatka jest z filmu Witch. Jak się domyślacie, ujęcie w lesie będzie do filmu Witch, a zimowa dziewczyna będzie do ujęcia Zimnego Króla. Aby skorzystać z kopiowania tych profili, musimy sobie zdjęcia referencyjne, jak widzicie tutaj co ja zrobiłem, przerzucić na timeline, aby właśnie tutaj z opcji referencji byśmy mogli z tej opcji skorzystać. Więc mam tutaj dwa ujęcia przerzucone, mam ujęcia, na które chcę to skopiować także na naszym timeline. Jak przygotowujecie ujęcia referencyjne, bardzo dobrze, aby te ujęcia były dość podobne do siebie, czyli mniej więcej pogoda ta sama, aby na przykład jak tu mamy ludzi w ujęciu, to aby w tym ujęciu też był jakiś człowiek, aby pozycja, bliskość do kamery była w miarę podobna. Im bardziej referencyjne ujęcie jest podobne do naszego ujęcia, tym program, algorytm lepiej przetrawi i lepiej skopiuje nasze kolory. Dodatkowo ujęcie referencyjne bardzo dobrze mieć dobrej jakości, tak aby to ujęcie nie było bardzo rozpikselowane, tylko jak najlepszą jakość znajdziecie, taką jakość dajecie do premiera. No i też ważne, aby jakby te ujęcie zajmowało cały nasz podgląd, aby nie było to jakichś czarnych pasków, ramek, tylko aby zajmowało cały podgląd, podgląd, więc jak nie zajmuje u Was, zaznaczacie to ujęcie, wchodzicie w Effect Controls i podnosicie tutaj skalę, dzięki temu to ujęcie będzie większe i wypełni nasz kadr. No ale wracając do pobierania koloru. Zobaczmy. Wchodzę w Lumetri, Idę do opcji tutaj, gdzie mam Color Wheels and Match. Zaznaczam ujęcie Last Witch, czyli to jest jakby te moje ujęcie z lasem. No i szukam w referencji naszego referencyjnego ujęcia, czyli kadru z The Witch. Mam zaznaczone ujęcie, na które chcę aplikować na zmianę koloru i klikam sobie Apply Match. Teraz mi to dodało, ale jest problem, bo jeśli na przykład chcemy, aby tą edycję dodało mi na cały timeline, to robimy to w taki sposób, że bierzemy sobie Adjustment Layer, dajemy go, dajemy go tutaj na górę nad naszym timeline'em, timeline'em, czyli załóżmy, że to jest mój cały timeline. I teraz łapię Adjustment Layer, matrycą zaznaczam jakby miejsce, gdzie jest właśnie ten las, czyli ujęcie, na które chcę pierw narzucić, czyli takie, które jest najbardziej podobne do tego, i klikam Apply Match. I teraz ta edycja została dodana na Adjustment Layer, dzięki temu ujęcie zimowe też to ma. Zobaczcie, wyłączę Adjustment, włączę i ta edycja jest. To wygląda już niemal idealnie, fajnie mi skopiowało koloru, jakby z automatu zrobiło mi mniej więcej to, co uzyskujemy tutaj, tylko widzimy, że trawa w tym ujęciu jest bardziej jakby już taka sucha, już taka jesienna, czy prosto po zimie, więc wchodzimy w Curves i mamy tutaj opcję Hue versus Saturation. Biorę sobie pipetę, zaznaczam trawę i ściągam sobie saturację tutaj tej zieleni. Tak samo daję sobie tutaj kolejne punkty i saturację tutaj tych zieleni bliźniaczych, bliźniaczych też sobie mocniej ściągam. Dzięki temu, jak widzimy, ta trawa tutaj jest bardziej zdjęta wobec tego, co mamy. Im bardziej sobie zdjemy, zdejmiemy tą saturację, tym saturacja w tym ujęciu będzie mniejsza. Tak samo możemy zrobić naszej skóry, znaczy do naszej bluzki. Czyli biorę sobie moją bluzkę, łapię pipetą i ściągam środkowy punkt, aby saturacja tego była mniejsza. Ściągam, jest trochę mniejsza. Teraz w Hue versus Luma łapię znowu moją jakby tą bluzkę i ściągam jasność ją trochę na niżej, aby była ciemniejsza. Tak samo biorę sobie ujęcie naszej trawy i tak samo jej jasność trochę tutaj sobie ściągnę, jak tutaj widzimy tej zieleni. No i dzięki temu możemy uzyskać bardziej e, podobny look do tego, co mieliśmy Witch wcześniej. Wystarczy tylko sobie jakąś saturację z e, tego ściągnąć na przykład na osiemdziesiąt procent do całości naszego ujęcia. No i mamy bardzo zbliżone ujęcie do tego, co mamy po lewej stronie. Mamy tutaj tą zieleń, możemy jeszcze bardziej jakby tutaj jakby ściągnąć do takiego żółtego, wypalonego koloru, no ale też jakby tu było po prostu nagrywane w takim e, takiej scenerii. Tu mieliśmy wiosenne bardziej ujęcie, a i tak bardzo fajnie nam ściągnęło i zrobiło nam bardziej ponure ujęcie zbliżone do tego. Zobaczmy więc, jak zachowa to się w przypadku zimowej dziewczyny. Więc wejdę sobie w Effect Controls, e, przywrócę sobie Lumetri do początkowego. No i Lumetri Color, znowu Color Match. E, wybieram sobie teraz e, ujęcie zimowego króla i klikam, e, mając matrycę tutaj, gdzie jest ujęcie, ujęcie tej dziewczyny, klikam sobie Apply i te kolory zostały mi dodane. Widzę, że jakby <laughs> tutaj skóry nie może mi stąd wziąć, bo ona zacznie wyglądać trochę jak Smurf, ale jakby całościowo wzięło mi kolory, stworzyło mi dość ponurą scenerię, którą możemy jeszcze trochę poprawić, że ściągniemy tutaj midtony trochę niżej, aby to było jeszcze ciemniejsze i niebieskim też pójdziemy trochę w bardziej taki mocniejszy niebieski w tą stronę, aby to było bardziej na oko dla mnie podobne. No i pozostała kwestia skóry. Łapię w, w takim razie ujęcie z samej dziewczyny, nie Adjustment Layer. Wchodzę w Curves, biorę sobie opcję tutaj, znaczy o, tutaj już mam to zaznaczone, więc sobie zeruję z powrotem. Biorę sobie opcję Hue versus Saturation, biorę próbówkę, łapię rejon skóry, tutaj gdzie mam. Ważne jest to, że to łapię na dziewczynie, nie łapię na Adjustment Layer, tylko łapię tutaj co mamy w tym ujęciu i daję sobie podwyższenie naszej saturacji. Dzięki temu zobaczycie, że ta twarz zaczyna dostawać z powrotem koloru, jaki tutaj mamy. Możemy też tutaj to delikatnie tak podnieść. Twarz uzyskała już trochę więcej koloru. Teraz Hue versus Luma, znowu łapię twarz i trochę podnoszę jej jasność, aby właśnie ona tutaj się bardziej wybiła z tego, co naszego kadru, trochę słabiej, bo też mi łapie naszą kurtkę i saturację delikatnie sobie tutaj do góry jeszcze podnoszę. No i moja twarz jakby odzyskała kolory, a całe kolory, kolory w, w tle zostały wzięte z referencyjnego ujęcia i mamy bardzo zbliżone jakby mniej więcej naszą scenerię. No bo zobaczmy, tak było wcześniej, tak mamy teraz i jest znacznie mroczniejszy klimat jak na nagrywane ujęcie w dzień jakiś słoneczny, zimowy, bez śniegu, a i tak nabiera już ponury klimat, no oczywiście w momencie jak się nie śmieje. Więc tak właśnie działa opcja Color dopasowania koloru automatycznego w programie Adobe Premiere Pro. Jak macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, aby referencyjne ujęcia miały jak największą jakość, no i także, aby potem skorzystać z opcji Curves i zadbać o kolor skóry, bo kolory mogą Wam się skopiować idealnie, ale jednak tą skórę zawsze polecam ręcznie sobie korygować, no bo algorytm tego zazwyczaj nie zrobi dobrze. Także dziękuję Wam za oglądanie, jak macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach, no i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!